Co dzieje się w mysich domkach, gdy zapada zmrok? Witaj w Mouse World Home Sweet Home. Spójrz do środka. Maleńka kuchnia, obok salonik z fotelami, wyżej sypialnie w korzeniach drzewa. Każdy pokoik to kawałek mysiego świata. W mysich domkach dzień zaczyna się powoli. Ktoś chowa pyszczek pod kołdrę, ktoś myje ząbki, ktoś już zajada okruszki śniadania. Małe poranki, wielkie przygotowania. Potem myszki biegną do szkoły, uczą się literek, rysują, a po lekcjach budują zamki z klocków i wymyślają wspólne zabawy. W tym domu każdy ma zadanie. Jedne myszki zamiatają okruszki, inne wycierają stolik, ktoś niesie pranie, ktoś układa skarby na półkach. Tak uczą się, że o dom dba się razem. Przy dużych stołach spotykają się na posiłki, dzielą się chlebem i opowiadają, co dobrego i trudnego spotkało ich dziś. Są też małe troski, obrażone ogonki i łzy. Tu uczy się przeprosin, przytulania i szukania rozwiązań. Wieczorem dom wypełnia się szeptem historii, ciepłym światłem lampek i wieczorną rutyną, która daje spokój. A kiedy oczy robią się ciężkie, myszki zasypiają wtulone w siebie. A ty możesz wycinać ich światy i przenosić je na kartki, albumy i pudełka. Mouse World Textures doda do nich deski, tkaniny i patchworkowe kocyki. Twórz własny mysi dom. Cała seria Mouse World czeka na Ciebie w itdcollection.